Dzień dobry, szczęść Boże. Witam serdecznie w poniedziałek piętnastego września. Dziś, moi kochani, tu na prostych słowach rozważamy Ewangelię, którą czyta się we wszystkich kościołach na świecie. Jest to Ewangelia z Jana, z dziewiętnastego rozdziału, wersety od dwudziestego piątego do dwudziestego siódmego. Widzimy, że to już, to już jest końcówka Ewangelii, dziewiętnasty rozdział. I faktycznie w tych wersetach na dziś przeznaczonych yy, są opisane ostatnie momenty życia Jezusa przed Jego śmiercią na krzyżu. Generalnie to już właśnie ten moment, kiedy jest przybity do krzyża, jest wywyższony na krzyżu i przez trzy godziny na Golgocie konał. I moi drodzy, co tam w tych dzisiejszych wersetach jest? Otóż Jezus zwraca się do swojej mamy i przekazuje ją pod opiekę swojemu umiłowanemu uczniowi Janowi. Mówi: niewiasto, oto teraz będzie ten uczeń Jan twoim synem. I do ucznia swojego umiłowanego zwraca się: oto matka twoja. I faktycznie uczeń zrozumiał, co Jezus miał na myśli, że przekazał swoją mamę pod opiekę uczniowi. Jan od tego momentu, Ewangelia mówi w dwudziestym siódmym wersecie, wziął ją do siebie, czyli zadbał o nią. O wszystkie jej sprawy zatroszczył się. Moi kochani, co to pokazuje? Po pierwsze, miłość Jezusa do swojej mamy. Odchodzi z tego świata i tak jak wcześniej, żyjąc, opiekował się mamą, dbał o jej wszystkie sprawy, te materialne, o jej bezpieczeństwo, tak teraz, kiedy śmierć ich rozdziela, przekazuje Janowi tę odpowiedzialność za Maryję, za swoją mamę. Prosi ucznia swojego umiłowanego, aby teraz on dbał o nią jak o swoją matkę. I faktycznie Jan staje na wysokości zadania i wiemy z tradycji, że później zabiera ją do Efezu, że dba y, i troszczy się o wszystkie sprawy materialne, doczesne, y, które y, musiały być zabezpieczone. I moi drodzy, no tak więc widzimy miłość Jezusa i troskę Jezusa o swoją mamę. Do samego końca, a nawet dalej. Kiedy Jezus odchodzi, myśli o przyszłości swojej mamy.
Ale co jeszcze tutaj widzimy w tej Ewangelii, w tym geście? Moi kochani, widzimy potwierdzenie pewnej prawdy wiary, którą Kościół od dwóch tysięcy lat wyznaje, że Maryja, to wiemy z Biblii, że poczęła i urodziła Jezusa jako dziewica, ale że też nią została przez całe życie, że już nie miała innych dzieci po urodzeniu Jezusa. Dlaczego? Widać to w tym fragmencie Ewangelii? No, no ponieważ gdyby miała inne dzieci, to one by zatroszczyły się o nią po śmierci Jezusa. Nie byłoby potrzeby, żeby Jezus teraz ucznia jakiegoś spoza swojej rodziny prosił, żeby zadbać o mamę, żeby wziął ją do siebie. Nie byłoby takiej potrzeby, gdyby Maria miała jeszcze inne dzieci, bo to te inne dzieci by wzięły swoją mamę do siebie i dbały o jej sprawy materialne, doczesne, bo takie było prawo żydowskie. To było bardzo ważne w rodzinach żydowskich, żeby dbać o swoich rodziców, szczególnie o kobiety, szczególnie o wdowy. To było bardzo mocno przestrzegane w tradycji żydowskiej i w prawie żydowskim. I, ale jak tutaj była taka sytuacja, że Maria już nie miała żadnych dzieci, nikt o nią z racji na prawo i tradycję już nie mógł dbać, no to Jezus zrobił to, co zrobił. Przekazał ją pod opiekę swojego ucznia. I uczeń umiłowany stanął na wysokości zadania. I jak mówi Słowo Boże, uczeń wziął ją do siebie i traktował jak swoją mamę i dbał o wszystkie sprawy, które należało zabezpieczyć. Moi kochani, taką mamy piękną Ewangelię. Chciejmy uwielbić Boga w tym zamyśle, żeby wybrać kobietę, z której narodzi się Mesjasz, zachować ją w dziewictwie przez całe jej życie. To wyjątkowa rola, poczęcie i urodzenie Boga. I tak faktycznie Maryja została później zachowana, że ta rola Matki Boga już wyczerpała całe jej macierzyństwo.
Chcielibyśmy pomyśleć o swoich mamach, o naszych mamach, pomódlmy się o nie i pamiętajmy, aby też dbać, tak jak Jezus o swoją mamę, tak i my dbajmy o nasze mamy, aby niczego im nie brakowało. Z tych spraw doczesnych, ale także i naszej obecności przy nich. Pytania, co u Ciebie, jak się czujesz, moi kochani? Może dziś w ten poniedziałek niech będzie dodatkowa przestrzeń, niech się znajdzie właśnie na nawiązanie jeszcze fajnych tutaj przez rozmowę telefoniczną czy wizytę spotkań z naszymi kochanymi mamami, aby naszą troską, miłością je dziś szczególnie dotknąć. Pan z Wami, niech Was strzeże i prowadzi przez życie, inspiruje Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen.